Witam wszystkich serdecznie na kanale Eksplorator Polski Mar. Powiem Wam, jestem dzisiaj, no nie sam, na wypadzie, zaraz Wam pokażę, jestem z Ludkiem. Ludek jest tutaj, a jesteśmy dzisiaj na Słowacji. Zaparkowali żeśmy samochód w takim miejscu. Tutaj ich droga szybkiego ruchu. My przechodzimy, idziemy tędy ich drogi szybkiego ruchu. No niestety trzeba wykupić winietę na tą, którą żeśmy tu dojeżdżali od strony Zwardonia. Nie trzeba. Idziemy bez szlaku na słynną wielką ławkę, na szczyt, który też jest obok. Poszukamy też bunkrów po stronie polskiej. No wszystko zobaczycie na materiale. No idziemy bez szlaku, tak jak wcześniej powiedziałem, cały czas, cały czas do góry, ale jest blisko. Idziemy na Trojak z tą słynną ławką słowacką, potężną. A takie widoki nam tutaj gwarantuje ta okolica. Nasz samochód zaparkowali żeśmy poniżej tego wiaduktu. Przebija się słońce. No zapowiadają na dzisiejszy dzień też ulewy. No zobaczymy. No, jedna przeszła przed czasem, a jak będzie później, no do celu mamy blisko. Tam w oddali widać, że funkcjonuje wyciąg narciarski. No widać ten śnieg. No ale z tego, że wszystko prawie że wytopniało, a tam jeszcze zostało, pewnie było sztuczne naśnieżanie, no to jeszcze jest widoczny. No w tym momencie nasze podejście zaczyna się wreszcie kłaść. Tu gdzieś mamy rozwidlenie. Tak patrząc na mapę, najprawdopodobniej pójdziemy tam dalej do góry. No dobra, wkroczyliśmy w las. No i taką drogą właśnie z płyt teraz idziemy. Biegnie tędy czerwony szlak. Najprawdopodobniej doprowadza na ten szczyt. No za dużo nie studiowali żeśmy na temat tego wyjazdu tutaj. Na mapie wyglądało to zupełnie taki bliski odcinek do ławki, szczytu i bunkrów, które tam się znajdują. Ale nie sprawdzili żeśmy deniwelacji. Naprawdę jest duża. No stąd już nie widać, ale sporo jej mamy już w nogach odhaczone, a nadal idziemy do góry.
No i po drodze napotykamy już drugą grupkę lepiężnika. Taki górski zwiastun wiosny, ale mało znany. No i wychodzimy z lasu. Przed chwilą minęła nas grupka polskich turystów. Duża grupka. Najprawdopodobniej z autokarów, które stały tam na dole. Na polskich blachach te busy były. A teraz popatrzcie na to. Skalite Trojak 250 metrów. Kikula, inaczej po słowacku. No może tam podejdę, bo no nie wiem, czy to dobrze widać. No myślę, że teraz bez problemu to widać. Nasza ławka gdzieś jest właśnie w tej okolicy, a szczyt jest tam. No po kolei, po kolei. Grunt, że pogoda zaczyna dopisywać. No szybka decyzja podjęta przez nas. 250 metrów do szczytu. No to idziemy pierw na początek, na szczyt. No taka piękna polanka. Ławkę już widać. Ktoś tam chyba siedzi na niej. No zobaczycie to za chwilę z bliska. Zaświeciło słońce, słynna ławka. A Trojaku jest tutaj. Nie wiem, czy kamera dobrze oddaje, jak promienie słoneczne nagrzewają tę łąkę, jak ona zaczyna po prostu parować. A tu okolica, stamtąd żeśmy skręcili w tą stronę. Najbliższa okolica tak wygląda. No ławka już jakieś 50 metrów od nas. Ktoś tam pstryka fotki, ale my za chwilę zrobimy to samo. No atrakcja prawie że przy granicy polsko-słowackiej robi wrażenie. A oto nasza ławka, no i napis Trojak 845 metrów nad poziomem morza. No zaczęło wiać. Nie wiem, czy dobrze mnie słychać, ale zrobiła się tu otwarta przestrzeń. Tam mamy oznakowania, tablice. Też do niej za chwilę podejdziemy. Popatrzcie, jak parują, może już drugi raz mówię, parują te łąki od słońca. No dobra, to my teraz zaczynamy sesję zdjęciową. No i to słynna ławka właśnie tak mniej więcej wygląda, jak no, z filmu polskiego Seksmisja. Tam ludzie byli tacy, a przedmioty były takie. Podobna sytuacja jest Tutaj właśnie na Słowacji. Polecam to miejsce odwiedzić, naprawdę warto. A my schodzimy na dół. No, naszą ławkę zostawiamy już w spokoju. Selfie było, kilka ujęć kamerą też. Podchodzimy do tej tablicy informacyjnej, o której Wam wcześniej wspomniałem. No jest i tu grill, jest i stół, są i krzesła, jak to w górach, można by powiedzieć góralskie. A nas interesuje też ta mapa, która tutaj się znajduje. A mamy też coś takiego. Najwyższy punkt Kikula, Kikul, Trojak. No może na odwrót to trochę poczytałem, ale wszystko chyba jest jasne. Dobra, popatrzmy sobie, jak to wygląda. No zerknijcie na to. Przy super dobrej pogodzie widać nawet Tatry. Czyli Tatry tak na, no nie oko, takie skojarzenie mniej więcej, jakby tak pomyśleć, muszą wyłaniać się gdzieś w tej okolicy. No dzisiaj niestety ich nie zobaczymy. No Ludek przed chwilą wyczytał, że to jest ścieżka Trzech Harnasi. Tak nazywa się to miejsce, ten szlak, po którym teraz po prostu chodzimy. A teraz podejdziemy do tego punktu, bo tu jest granica państwa. Tu jesteśmy na Słowacji, a przekroczenie tego słupka, który jest przed nami, oznacza, że będziemy za chwilę w Polsce. No i najwyższy punkt okazuje się, że jest w tym miejscu, dlatego tu jest też i ta tabliczka. Pomylili żeśmy z tym punktem, nasza ławka jest tutaj, a tu, no właśnie, tu jest to. O, przed chwilą Ludzik wspomniał o tej trasie. Popatrzcie, przeczytajcie sami, co tutaj pisze. A tutaj znajduje się oryginalny kamień graniczny z roku 1914. Ponoć, no jest data, popatrzcie na to. 1, No może, no nie, no widać 914. Myślałem, że będzie gorzej. Może tak z bliska, o. No może ja widzę to wyżej, kamera niżej i lepiej to oddaje. No oto on. Patrzę, czy jest tutaj data z drugiej strony. No nie ma. Ale o kamieniu dowiedzieli żeśmy się też z tej tablicy na szczycie właśnie Trojaka. Dobra, no to wejdźmy na chwilę do Polski. Jak już jesteśmy na Słowacji, wróćmy do naszego kraju. A mianowicie jestem w Polsce, tak to wygląda. Ludek został za granicą. No dobra, wrócili żeśmy na Słowację, z powrotem do punktu odniesienia. Przejdziemy jeszcze w tamtą stronę, popatrzymy na krajobrazy, które znajdują się tam, bo te cały czas Wam po tej stronie pokazujemy. No popatrzcie, idziemy granicą państwa, cały czas słupki, kopczyki, granica państwa, a widoki, no widoki takie. To częściowo widoki takie, jak żeśmy tam widzieli właśnie z dołu, ale jeszcze nie widzieli żeśmy widoków w stronę Zwardonia. No też to obejrzymy, a zejdziemy chyba od drugiej strony. Nie będziemy się już powtarzać. No, granica państwa jest w miejscu, no, nietypowym, typowym. Może to dziwnie brzmi, co wam teraz opowiadam, ale podczas wybuchu II wojny światowej w 1939 Niemcy zaatakowali właśnie linię obrony bunkrów w węgierskiej górce, która znajduje się tutaj nieopodal. No, załoga broniła się, no jakby to powiedzieć, do ostatniego żołnierza, ale niestety skapitulowała. No nie było najmniejszej szansy. Siła nazistowskich Niemców była nie do zatrzymania. No tylko wiatr we włosach, jak to się mówi, fajnie powiewa. Na dole było strasznie zimno, ale gdy wyszło to słońce teraz, bo jest po tym deszczu, jak wspominałem na początku materiału, że mocno lało, jak żeśmy tutaj jechali w tą stronę, no teraz jest zupełnie inaczej, granica państwa cały czas tu. A Ludek coś tam zczaił, jeżeli będzie coś ciekawego, no to za chwilę też tam pójdę i wam to pokażę. A mamy taki plan w tym miejscu zrobić sobie piknik, no coś przekąsić. No my już po pikniku, szczerze mówiąc, teraz spotykamy taką ambonę, no ledwo się to trzyma, ja nie wiem, jak tam ludzie wchodzą, bo na własne ryzyko. A tutaj były takie odważniki za ludkiem z tyłu. No widać, że jest tutaj wypas kóz i owiec. No Tak, tego się domyślamy, że są to żywe kosiarki, dlatego cały ten teren no, wygląda właśnie w ten sposób. No, rewelacja. A my powoli, no powoli zaczynamy schodzić na dół. No i wracamy do domu, a właściwie to nie do domu. Jedziemy dalej kręcić kolejny odcinek dla Was. No i to by było na tyle, moi drodzy widzowie. Kończę mój materiał z Rudkiem na dziś. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, za co serdecznie dziękuję. Standardowo zapraszam tych, którzy jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji mojego kanału, na moje filmy archiwalne, a jest co wybierać, no i na moją grupę Eksplorator Polski Mar na Facebooku. Do następnego odcinka, a my lecimy dalej.